I to jest tutaj, tak?
To jest na razie część wspólnoty, ale też widać, że no,
Dzień dobry Państwu, Marcin Tosz, ujawniamy.com. Jesteśmy na słynnym wrocławskim osiedlu Jagodno. Niebawem wybory prezydenckie, a jak przypominam, że podczas wyborów w roku 2023 Jagodno odegrało bardzo znaczącą rolę. Przecież Jagodzianie stali do końca w kolejce, aby wybrać swoich posłów, przedstawicieli do Sejmu i Senatu. Zobaczymy, jak będzie teraz. Będziemy się pytali mieszkańców, na kogo będą głosować, ale będziemy też pytali o sprawy wrocławskie, o sprawy lokalne, bo tu mamy we Wrocławiu referendum odwoławcze Jacka Sutryka. Aby to referendum się ziściło, no muszą wrocławianie zebrać 100 tysięcy podpisów i ze mną są Przepraszam, 50 tysięcy podpisów, 100 tysięcy musi pójść do referendum, żeby było ważne.
50 podpisów.
50 tysięcy podpisów musi być zebrane. Ze mną jest Krystian Adamski z Rady Osiedla Jagodno, który zbiera ze swoim kolegą Mateuszem, tak?
Tak.
Podpisy pod właśnie wnioskiem o referendum. To są mieszkańcy, proszę Państwa, Jagodna, wszystko wiedzą o tym osiedlu i nas po tym osiedlu oprowadzą. Jaki jest zbiórka podpisów?
Zbiórka podpisów idzie bardzo dobrze, bardzo dużo chętnych, nawet sami przychodzą do nas w punktach, gdzie mamy ogłoszone. Z dnia na dzień ta akcja coraz bardziej rośnie, jest bardziej rozpoznawalna wśród mieszkańców Wrocławia.
A na Jagodnie jak leci? Bo tutaj, no wiadomo, uśmiechnięty Wrocław, jak to można powiedzieć, z przymrużeniem oka. Czy tutaj nie ma jakiegoś oddziaływania takiego prosutrykowego, że mieszkańcy was gonią, zostawcie pana Jacka, odczepcie się od niego, dzięki niemu Wrocław jest wspaniały.
Nie, nie, nie. Myślę, że takich rzeczy tutaj nie będzie. Póki co jeszcze nasze akcje tutaj na Jagodnie do zbierania podpisów się nie zaczęły, ale mamy jak najbardziej w planach w kolejnych dniach. Także proszę śledzić nasze media, tam na pewno będzie informacja o takich podpisach. Ale na pewno myślę, że mieszkańcy Jagodnia chętnie podpiszą się za odwołaniem.
Okej, idziemy w takim razie, słuchajcie, na wycieczkę po Jagodnie. Jesteśmy na ulicy Komedy. Nie wiem, czy nas widać, ponieważ tutaj nie działają latarnie. To jest jedna z zagadek nierozwiązanych do tej pory zagadek Jagodna, bo zobaczcie, tam nie działają latarnie, a tam, Filip, tam pokazujemy kamerą, a tam działają.
Krystian, dlaczego tu nie działają, a tam działają?
Od kilku lat jest spór pomiędzy gminą a generalnym wykonawcą od dewelopera. Miasto chce, żeby to deweloper w oparciu o rękojmię naprawił, a deweloper z tym się niestety opiera i odrzuca te problemy. Miasto już deklarowało porozumienie i chęć naprawy, natomiast kolejny rok mija i brak przełomu w tej sprawie.
Dobra, to idziemy w takim razie dalej. No natomiast sami widzicie na Jagodnie, co ulica to nowe zagadnienie do rozwiązania. Teraz jesteśmy przy pętli na bezimiennym łączniku na Jagodnie i tutaj powstaje inwestycja miejska, tak jak Krystian mi powiedział przed chwilą, Park and Ride, czyli tutaj będziecie mogli zostawić samochód, żeby wejść do autobusu, w przyszłości do tramwaju, aby pojechać dalej do centrum Wrocławia. I to jest taka ciekawostka, bo nie wiem, czy zwracacie uwagę, że latarnie tutaj też się nie palą, ale pali się tutaj światło z budowy miejskiej, więc tutaj chyba Jacek Sutryk wraz z kolegami wyszli naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, bo zrobili to oświetlenie.
Moim zdaniem takie odczucie od paru lat zauważalne, że jest zawsze, gdy jest zima, zapala się choinka na rynku przy ratuszu, to na Jagodnie gasną latarnie na wielu ulicach.
No ale ważniejszą inwestycją jest choinka na rynku, ona kosztuje 1 000 000 złotych i wygląda ładnie.
Tak, bardzo droga, choć mieszkańcy woleliby mieć latarnię u siebie, a nie sponsorować tylko prąd przy ratuszu.
Rozumiem, no ale to mieszkańcy Jagodna. Wy jesteście po prostu jacyś tacy roszczeniowi, mam wrażenie.
Nie roszczeniowi, ale to są podstawowe rzeczy, które powinny być spełnione w zakresie budowy nowej części miasta.
No tutaj, jak sami słyszycie, roszczeniowy przedstawiciel Rady Osiedla Jagodno. Nie wiem, czy to widać tutaj, bo już jest ciemno, ale tu koło nas ludzie przychodzą, bo tutaj jest przejście dla pieszych, prawda? Jest tu przejście dla pieszych, którego nie widać.
Tak, jak najbardziej. Jest tutaj przejście dla pieszych, którego nie widać. Szczególnie, no wiadomo, będąc pieszym, to praktycznie jest się niewidocznym. Jeżdżą tutaj samochody czasami całkiem sporo. I niestety będąc kierowcą, to trzeba się tutaj naprawdę skupić, bo nieraz, że to przejście jest takie tymczasowe, więc nie jest specjalnie widoczne, nie jest oświetlone. No to takiego pieszego po prostu nie widać, będąc kierowcą.
Ale co ciekawe, mogłoby być oświetlone, bo są nad nim latarnie, ale nie działają. I to jest, słuchajcie, naprawdę coś niesamowitego. Są latarnie, które nie działają, jest przejście nieoświetlone, przez co niebezpieczne. Idziemy dalej.
O, tablica znowu się popsuła. Latarnia nie działa.
To jakiś, faktycznie, to jest jakiś, kurczę, tak zrobiliśmy, no.
A nie, tu.
Deszczu, on jest całkowicie zalany i nie ma tu przejścia.
Aha, no ale deszczu nie ma, to nie będziemy, no.
Teraz nie ma, teraz nie zobaczymy, natomiast w trakcie opadów deszczu tutaj tak naprawdę jest jedno duże jezioro. Bo mnie zabije.
Jesteśmy pod słynną Radą Osiedla Jagodno. To tutaj doszło do tych historycznych wydarzeń w postaci utworzenia się kolejki do urn wyborczych. Krystian prosił, żeby się nie nabijać, bo on jest z tej Rady Osiedla. Krystian, to twoja wina, że to było zorganizowane w tym domku, a nie w tej na przykład nowej szkole obok?
Nie, nie było to winą Rady Osiedla, sprawa tej olbrzymiej kolejki, to po prostu kolejka została stworzona przez bardzo złą organizację ze strony PKW i gminy Wrocław, która wspierała organizację wyborów. Niestety warunki, jakie zostały przydzielone do bardzo dużej ilości mieszkańców, spowodowały niestety takie problemy, że komisja nie była w stanie obsłużyć odpowiedniej ilości wyborców i utworzyła się prawie półkilometrowa kolejka.
Tutaj gmina nie dała sobie rady, jak wszyscy widzieliśmy, wszyscy pamiętamy, ale tutaj w ramach jakiegoś zadośćuczynienia, tu za kubłem na śmieci coś jest. To są, słuchajcie, popatrzcie, te słynne krasnale kolejkowicze. Jest ich czterech, jeden z nich ma pizzę. Ładne, trzeba przyznać. Jest tutaj jeszcze jedna rzecz ciekawa, którą zauważyłem. Tablica ogłoszeń z najważniejszymi informacjami dla mieszkańców Jagodna i nic tu nie ma.
Ponieważ ta tablica jest pusta, bo dopiero niedawno została postawiona. To jest nowa tablica, którą wywalczyła Rada Osiedla.
No to taki gruby sukces.
To nie jest sukces, to jest tak naprawdę finansowanie z własnych niewielkich pieniędzy, jakie Rady Osiedla dostają. Nic nie dostajemy za darmo.
Jaka będzie tutaj uroczyście pierwsza informacja zawieszona?
Dyżury Rady Osiedla, ogłoszenia o ważnych działaniach. Prawdopodobnie, jeżeli tu będzie komisja znowu wyborcza, będą obwieszczenia związane z prowadzeniem komisji.
Dobra, idziemy dalej. Ale ten budynek jest swoją drogą urokliwy. A ktoś tu mieszka?
Tak, tak, to jest, tak, mieszka.
A,
Jest jeden starszy pan, czyli jest na piętrze, jest budynek zamieszkały, a parter należy do jeszcze
A to jest w ogóle czyja własność?
no właśnie.
Gminy, tak.
A czy jest komunalny? No, 4 minuty.
Słuchajcie, ciekawą sytuację, bo to autobus miejski, według urzędników najszybszy transport z możliwych, odjeżdżając z przystanku, płynnie wjeżdża w korek, w którym będzie teraz stał, jak rozumiem, do ronda, tak?
Nie, do skrzyżowania z ulicą Malinowskiego. I tam jest dość trudne takie skrzyżowanie, do którego sporo mieszkańców. Stąd tak naprawdę omija większość piratów drogowych, bo jak inaczej nie można mówić, przy skrzyżowaniu z Kajdasza, wjeżdżając w buspas i tak naprawdę to oni generują.
A, bo to jest buspas.
Tak, to jest częściowo buspas, częściowo stara droga, no ale większość jest blokowane przez kierowców, którzy uciekają pod zakaz i wjeżdżają w nogę.
Czyli to jest taki jedyny w swoim rodzaju buspas, który jest zakorkowany przez samochody osobowe.
Tak.
A rowerzysta też jedzie tędy, a tu nie ma ścieżki rowerowej.
Dopiero zaczyna się kawałek dalej.
Jest. No jest, ale na pewnym odcinku no to rowerzyści też muszą walczyć z komunikacją miejską o pierwszeństwo, bo też organizacja jest dość słaba.
Pani na Jagodno?
Do pracy.
Na Jagodnie.
<laughs> Tak.
Jak pani ocenia tutaj transport komunikacji miejskiej?
No tragiczny jest.
Dlaczego? Przecież przyjechała pani.
Tak, jadę ze Świętej Katarzyny. Kiedyś był dojazd do Galerii Dominikańskiej, teraz jest tylko do Bardzkiej na przykład.
Aha, i w korkach się stoi, to prawda, czy pójdę?
No w korkach się stoi, jak jechałam samochodem, to 8 kilometrów, jechałam 1,5 godziny.
Aha, no to gratuluję, że się udało.
Pędzę do pracy.
Pani się nie udało wejść do autobusu.
Dobry. Nie. <laughs>
Ale to tak jest codziennie? Jak to wygląda z komunikacją miejską na Jagodnie?
Trudno, bo korków dużo.
Tak?
Do pracy niedużo, a no przez korki to trudno.
Rozumiemy. Dzięki wielkie.
Czasem łatwiej na piechotę.
Dziękujemy. Stoimy teraz przy przykładzie takiego abstrakcyjnego planowania, jeżeli chodzi o Jagodno. Oto, proszę Państwa, ścieżka donikąd. Proszę zwrócić uwagę, biegnie ścieżka sobie, biegnie i nagle kończy się płotem. Do niedawna tego płotu nie było i tutaj mieszkańcy, ale ci lepsi sprawnościowo, wdrapywali się później po tym wale i znajdowali się już na chodniku, ale nagle płot już jest i nie można korzystać z tej ścieżki. Dlaczego?
Takich absurdów na Jagodnie jest bardzo dużo. Tak naprawdę deweloperzy budują niezależnie, patrzą tylko na kreski na mapie, a nie myślą o mieszkańcach tego osiedla.
Czyli teraz tutaj mieszkańcy tego budynku mogą tą ścieżką podejść tu do płotu i tak krat się trzymać i spoglądać za nich na Jagodno.
I tak, oglądać piękne korki na Buforowej.
Tak. Idziemy dalej. Czemu to wszystko?
To jak będziecie wracać, to powiem wam, gdzie jest lepszy plac zabaw, ale taki z memów o deweloperce, dosłownie kwadracik, jedna zabawka i obok jest...
To pójdziemy też. Tutaj ciekawa próba zagospodarowania terenu. Otóż mamy plac zabaw otoczony spacerniakiem takim, transformator i urządzenie dla dzieci, a obok blok. Patodeweloperka tak zwana. Jesteśmy na jednym z najciekawszych placów zabaw, nie tylko na samym Jagodnie, ale myślę, że również na terenie całej Polski, bo oto, proszę Państwa, jest tutaj bujaczek oraz taka instalacja, która umożliwia grę w kółko i krzyżyk. I coś tu jest jeszcze, jakaś płyta. Co to jest, Krystian?
Nawet nie wiadomo do czego.
Można popukać w tą płytę,
To jest przykład typowej patodeweloperki, gdzie deweloper miał narzucone wybudowanie placu zabaw. No i prawdopodobnie z uwagi na koszty podszedł do tematu bardzo minimalistycznie.
ale jest za to regulamin placu zabaw. Jakby ktoś nie wiedział, jest to teren służący zabawie i wypoczynkowi. I jest przeznaczony dla dzieci. Słuchajcie, jest tu 10 zakazów. I te 10 zakazów obejmuje dwie ławki, kupę na śmieci, bujaczek i to coś.
Pukaczek.
Pukaczek. Nie można tutaj pić alkoholu na tym obiekcie. Takich miejsc na Jagodnie jest niestety więcej.
Większość placy zabaw na terenach wspólnotowych wygląda podobnie. Tu mamy najbardziej humorystyczne podejście dewelopera. Natomiast ogólnie w tej części miasta nie ma ogólnodostępnych placów zabaw, parków, terenów rekreacyjnych. Wszystko jest tylko w gestii dewelopera.
No ale co mówisz? A tu obok jest, widzę, teren rekreacyjny. Tam nawet...
To jest niezabudowany teren Skarbu Państwa.
Tam,
Planowano tu kiedyś z programu Mieszkania Plus coś wybudować, ale też chyba.
chodźcie podejść.
Możemy? Krystian, to jest wasz spory sukces. Tutaj za nami park kieszonkowy, dobrze mówię? Dzięki projektowi Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego. No właśnie co? Bo to 3 lata temu.
Niecałe 3 lata temu mieszkańcy Jagodna się zmobilizowali, zagłosowało ponad 4,5 tysiąca osób. To był numer 1 z najlepszych projektów we Wrocławiu, jako wygrał wtedy. Niestety po ponad 2 latach brak postępu w realizacji tej inwestycji.
No bo tutaj były chyba ogródki działkowe, tak mi się wydaje. Tu widać pozostałości po winorośli.
Tak.
Tam widać chyba studnie albo coś innego, jakieś fundamenty. I na to mają zostać przeznaczone miejskie pieniądze niecałe 3 lata temu, żeby to zagospodarować i oddać to mieszkańcom. Na razie no strach tam wejść, bo tam chyba w ogóle jest jakieś bagno.
Dokładnie tak. W 2022 wygraliśmy WBO, w kolejnym roku 2023 ponownie kolejny milion przeznaczony na tą inwestycję.
Na to samo?
Tak, na to samo. Tu są dwa wygrane projekty po 2,5 roku i brak postępu realizacji. Częściowo teren został uprzątnięty z ogrodzenia i starych pozostałości po ogródkach działkowych, natomiast no, brak postępu dalej z realizacją, wszystko jest robione przewlekle.
To ciekawie to wygląda jak na teren uprzątnięty. To jak to wyglądało, jak nie był uprzątnięty?
2-3 razy gorzej.
Niesamowite. W zamyśle, jak rozumiem, to mają być trawniki, drzewka, które też są już tak, ich chyba nie będziecie wycinać.
Ławki, latarnie, alejki, plac zabaw.
Plac zabaw. I na to wygraliście 2 konkursy WBO.
Tak, 2 miliony złotych na razie jest to, co mamy.
Się śpieszę.
Ucieka pani.
No, minutkę do autobusu.
Dzień dobry. Podoba się pani na Jagodnie?
O, tak, bardzo.
Tak, a jakie są zalety?
Tak. Przepraszam, ja tak spieszę, naprawdę. Ja bym powiedziała, no bo mam do pracy jechać.
A wszyscy się tu śpieszą gdzieś. No dobrze. <laughs> Jagodzianie nie są zbyt skłonni do rozmów. Dziwna sprawa. Dzień dobry. Jak się panu mieszka na Jagodnie?
Nie jest źle, no.
Nieźle. Uwaga, kamera, akcja. Nie jest źle, zadowolony mieszkaniec Jagodna. Co się najbardziej podoba?
No tylko. A mogę, bo się troszkę spieszę.
No dobra, nie, no to nie trzymamy. Wszyscy się śpieszycie.
No bo właśnie 4 minuty mam na autobus, bo ja na studia jadę, zajęcia.
A, no dobra, to powodzenia, sesja, wiadomo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się mieszka na Jagodnie?
No ja
Pani jest uśmiechnięta, to
Co, ja nie bardzo mogę, ja przepraszam.
ja pani ten rower przytrzymam.
Ja bardzo nie mogę, naprawdę, dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Możemy zapytać, jak się mieszka na Jagodnie? Bo tu wszyscy przed nami uciekają, nikt nie chce powiedzieć, a pani widzę, że jest jakoś tak, wygląda na zadowoloną z życia.
No raczej tak.
No.
Mieszka się dobrze, chociaż są duże korki.
Korki.
Korki są, tak. Coraz więcej aut, coraz mniej miejsca do parkowania i z tym jest duży problem.
Dobra, tutaj pani mieszka, jak były wybory do Sejmu Polskiego w 2023. Nie było tutaj jeszcze pani?
Nie.
No dobra. A jakie są zalety Jagodna?
Zalety to sąsiedzi. Bardzo mili ludzie, naprawdę. Pomocni, więc nam się bardzo miło tutaj mieszka i od kiedy tu mieszkamy, no to mamy bardzo dużo ludzi, dużo pomocnych. Więc to są plusy, jest coraz więcej miejsc, takich jak piekarnie czy takie sklepy właśnie lokalne, więc to są duże plusy.
Okej, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak się mieszka na Jagodnie?
Okej.
Co się podoba, a co się nie podoba?
<laughs> Jako że pracuję z domu, to nie narzekam na komunikację, na którą wszyscy narzekają. No a tak ogólnie to jest okej. No jest dużo takich właśnie punktów jak tutaj, że można przyjść, zrobić zakupy. Nie narzekam.
Czy nie jest tak źle?
Nie jest źle.
A będzie pani za Trzaskowskim czy za Nawrockim?
Nie wiem. <laughs> Jeszcze nie podjęłam decyzji.
Jeszcze. A podpisała się pani już pod referendum o odwołanie Jacka Sutryka?
Nie.
A podpisze się pani?
Być może. <laughs>
No dobra.
To nie jest zły pomysł.
To nie jest zły pomysł. Czyli tak, na Jagodnie nie jest wcale tak źle, jak ludzie mówią, pod warunkiem, że nie trzeba nigdzie jechać.
Dokładnie tak.
No dobra, miłego dnia w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Jak się mieszka na Jagodnie, proszę pana?
Dzień dobry. Ja tu nie mieszkam, ja tu przyjechałem na jeden dzień tylko i dzisiaj wyjeżdżam.
No to jakie wrażenia?
No nie za bogate dla mnie.
No, czemu?
Dlatego, że tu jest tak ciasno, nie ma gdzie zostawić samochodu, to jest chroniczny brak parkingu.
Tramwajem trzeba było przyjechać.
No niezbyt mi się podoba.
Jak sami widzicie, na Jagodnie nie jest wcale tak źle. Nie wszyscy mieszkańcy narzekają. No faktycznie jest tutaj ciasno, jest tutaj jakoś tak szaro, niezbyt ładnie. Trudno dojechać, są korki, ludzie jacyś zabiegani, tacy nie mają chyba chwili dla siebie, trochę to dziwnie wygląda, no ale dramatu aż takiego nie ma. No cóż, warto tu samemu przyjechać i ocenić, przekonać się na własnej skórze, jak tutaj jest, niekoniecznie tutaj mieszkać, bo bez przesady. No ale sami widzicie, tak wygląda wrocławskie osiedle Jagodno, legendarne już można powiedzieć. Miłego dnia wam wszystkim życzę, nie tylko mieszkańcom Jagodna. Do widzenia.